Siemano, moi drodzy, witam was ja, czyli JAGO Vlog. W nieco bardziej szalonym pomyśle, a mianowicie zaprzątnąłem mojego brata do pomocy mi, ponieważ będę chciał tamten zakręt tak w miarę szybko zrobić. Ładny widoczek jest ten dys. Żeby mieć fajny, wiecie, filmik. Mam nadzieję, że coś z tego wyjdzie. Zaraz zobaczymy. <laughs> Dobra, myślę, że coś z tego wyszło. Mogę sobie zawrócić. Ładne widoczki, co nie? Strasznie mi się to podoba. Wyszło coś? No, tak jak jest, pokaż. Czekaj. No tak jak jest, tylko że będę, wiesz, bliżej lewej strony. O coś takiego. I jak będę jechał, co nie? No to wiesz, na sportowym jest, czyli przytrzymasz. Będzie jechał i... Wiesz, o co chodzi, co nie?
Ja muszę za to
No, nie musisz, ale... Nie musisz, bo ja tu będę jechał... Ja nie będę jechał szybko, co nie? O tak, żeby było. Bliżej lewej strony będzie git, dobra? Dobra, palę machine i jadę. Wyszło coś? No pokaż.
Eee, za mały jestem. Ustaw się bliżej. Masz. I rób na wizjerze. Tylko ustaw się bliżej. Tu se stań na zakręcie. O tu gdzieś z bliska. Czekam, czekam. A to jest kozacka miejscowa. O. Co? <laughs> Piękne to miejsce, naprawdę. Zarąbiste miejscowa. O, sztos. Auto jedzie. Trochę się Simsonek zakurzył, ale nie jest źle. Postaw go jeszcze. No postaw sobie go jeszcze tak jak stał. Nie ściągaj kasku. Nie ściągaj kasku, wyciągnij plecak. Miniaturkę muszę mieć do tego filmu. No, to miniaturkę mamy. Jedziemy dalej. Zarąbiste miejsce, moje ulubione. Ja jedzie ziomal. Fajny odcinek wyszedł. Taki dzisiaj w sumie macie też pokazanie, jak to wygląda wszystko u mnie na sesjach i tak dalej. Na edycję zdjęć, mordeczki. Kurde, nie wiem czy nagrywać. Zresztą no będziecie widzieć, ale no może i nagram, bo ostatnio ktoś tam, znaczy dużo coraz więcej osób jeszcze nazwał, nagrał. Jak ja przerabiam filmy, jak je montuję. Więc zobaczymy, no może, może się uda nagrać. Jezu święty. Co ty robisz? Chodź. No chodź. <laughs> Co za świr. Gdzie nas ziomal jedzie, jedzie. Ech. Jedziemy i tam zaraz skręcimy w prawo. I zobaczymy, czy się uda nam przy tej drodze zrobić to zdjęcie, które chciałem przedtem sobie zrobić, no ale nie mam niestety statywu tego wysokiego. No i nie, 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 nie wiem po prostu jak. Tu jest polana.
Po co ci tu kierunek? Daj go.
No jakby się
No spadnie ci. Dobra, ludziska. Dronem polataliśmy. Teraz misja. Trzeba pod tą górkę wyjechać. I zobacz, na ulicy trzeba auto jedzie. Jak nic nie jedzie, to mi machniesz. Z Simsonkiem przedtem tędy mi się udało wyjechać, ale zobaczymy, jak tą krową pójdzie. Czekaj. Musimy się ustawić i będziemy próbować. Jedzie coś? Dobra. Myślę, że to będzie łatwiejsza misja, ale wszystkiego, bo jest to trauma i skuterem ciężko się będzie <laughs> napędzić. Utrzymaj mnie! <laughs> Poczekaj, niech auto przyjedzie. Niech sobie przyjedzie. Dawaj go do góry. Dobra, teraz kolejna. Drugą bestię. No to trzymaj se go. Idę po Simsonka. Zobaczymy, czy nim pójdzie jakoś lżej, bo przedtem mi się udało. Ale przedtem była ta trawa taka bardzo sucha, bo było wszystko do słońca. O, siedzenie mokre jak siadłem. Jedzie coś?
Chłopie, on tu... On tu wleciał! W tamtę stronę jedziemy teraz. Szukamy teraz jakiejś dróżki bocznej, leśnej z boku. Dobra mordeczki, ten pan, który idzie przed nami, przegonił nas stąd, bo tak się okazało. Ta górka cała prywatna. To jest właśnie jego. Ale grzecznie właśnie tam, wiecie, no zszedł z telefonem. Domyślam się, jakbym coś pewnie zrobił, to by na policję dzwonił, ale powiedział, że on, jemu chodzi tylko o to, że ta trawa jest, wiecie, on tu kosi, to jest jego działka i nie chce mieć wydeptane, bo jak takie wydeptane będzie, to potem tego nie skosi, to nie, ta trawa będzie gniła. Ta trawa będzie gniła, no i powiedział, żeby nie chodzić, mówi, że cztery paliki miał powbijane i ktoś mu tego powyrywał i został tylko jedno, to to już hamowa, wiecie, totalna. No i mówi, że właśnie bardzo się zdenerwował, że ktoś tu chodzi, ale no ale zobaczył, że wjechał i że nie krosem, że nie było żadnych dołów, tylko jakaś tam, wiecie, jakieś dwie kreski były, no ale to na trawie, więc no to nic się nie dzieje. Taki w porządku człowiek, po prostu mówił, że szkoda, że to jest, wiecie, no nieskoszone, tak to można było chodzić bez problemu, ale jemu szkoda, bo to jest jego, płacił go decie za wytyczenie, ktoś mu to powyrywał. Takie no angry people bym nie powiedział.